Witam Państwa. Hatsumode, czyli powitanie Nowego Roku. Ono urodziło się tak naprawdę w okresie Heian, było spopularyzowane w erze Muromachi, ale w tym kształcie dopiero w erze Meiji. Co to jest Hatsumode? Hatsumode jest przywitaniem Nowego Roku, jest pierwszą wizytą w świątyni. Później to się rozpyknęło tak, że właśnie jedzie się do świątyni, oddaje się stare amulety, kupuje się nowe, modli się, losuje się omikuji i dzisiaj Wam to wszystko pokażę, więc chodźcie ze mną. Takiage, czyli spalenie amuletów z poprzedniego roku. Wszystkie amulety, które się kupuje, wszystkie omamori niesie się tutaj, aby je właśnie spalić w świętym rytuale.
お願いします。
Jak się już wyrzuciło te stare, to trzeba kupić sobie teraz nowe. Nowe atariya, nowe omamori. Patrzcie, jest nowa atariya. Według wierzeń macie przybliżyć do swojego celu. No i oczywiście omamorki mam. Yaoyorozu onegaishimasu. Yaoyorozu. Wow, hachi!
お、縁起がいい。
A, hachi, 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 hachi.
おー、いいね。
Shukichi. Issho. Shukichi. Shukichi nie jest ani źle, ani dobrze. Gorzej by było, jakby było shokichi, czyli małe szczęście, tu mamy średnie szczęście. No w tamtym roku miałam wielkie szczęście, ale wiecie, ja tutaj mam fory, to wiecie, dla mnie się to nie liczy.